Janki, teraz ty. Uwaga, 3, 2, 1. Śmieci kontrolowane w Białej Podlasce.
Śmieci kontrolowane.
Hurra!
Śmieci kontrolowane.
No właśnie, chociaż brzmi to tak naprawdę jak kiepski żart albo komedia rodem z PRL-u, to jednak to jest to bardzo bolesna prawda, bo w Białej Podlaskiej podobno mieszkańcy jednego z osiedli mieli problemy z segregowaniem śmieci, więc za karę mogą wyrzucać śmieci tylko w wyznaczonych 2 godzinach dziennie
Mhm.
Mhm.
pod okiem kontrolującego pracownika, czy wszystko jest na pewno posortowane.
I jakby mi taki kontroler chciał zaglądać do śmieci, od razu bym zaprosił go do przeglądania tych najlepszych.
Mhm.
Czyli?
No bio!
O!
<laughs>
Drożeje mięso.
Co? Znowu?
Bardzo, strasznie.
<laughs> Dobrze, że nie jem.
Mięso drożeje?
Początek roku mamy i szczerze mówiąc lichy i nic nie zapowiada się, żeby raptem miało się zdecydowanie polepszyć, bo według najnowszych informacji w 2020 roku będziemy mieli najwyższe podwyżki mięsa od prawie 10 lat.
No może to i dobrze.
Jak to?
No może ludzie zastanowią się dwa razy, zanim zaczną rzucać.
Uwaga, otóż Yusaku Maezawa wpadł na genialny pomysł, że będzie rozdawał pieniądze, prawda?
Mhm.
Normalna rzecz, każdy jakby wstaje w innym humorze. Yusaku zbudził się i pomyślał, rozdam razem, 9 milionów dolarów rozda osobom, które go obserwują na Twitterze, czyli na takim portalu
Ale komu, dla kogo to jest?
Mhm.
społecznościowym, który w Polsce tam nie jest super popularny, ale faktycznie na świecie tak, 9 milionów dolarów.
Mhm.
Rozdam, bo mnie obserwują, proszę bardzo, kochani obserwujący.
No słuchajcie, to u nas jest lepiej, no nie wszyscy głosowali na obecny rząd.
Tara!
Ale za to 500 plus może dostać każdy.
A.
Będę teraz mówić o strasznych rzeczach i to naprawdę strasznych, bo przez wzgląd na wszystkie wydarzenia, które się dzieją teraz na świecie, coraz częściej ludzie mówią o końcu świata. No i ja chciałam powiedzieć, że faktycznie może pachnieć, słuchajcie, końcem świata, ale z zupełnie innego powodu, bo naukowcy alarmują, i to bynajmniej nie są żarty, alarmują, że z mężczyznami, panowie, jest coraz gorzej, a szczególnie z tymi młodymi, to tak już w ogóle.
Jezus. Mhm. Czyli co, że niby nami? A to nie nami.
<laughs> Podobno młodzi mężczyźni coraz rzadziej uprawiają seks, tylko wolą grać w gry. I to jest bardzo smutna informacja, może dlatego ja dzisiaj na przykład na wieczór zaproszę kilka koleżanek. Wpadniecie w odwiedziny?
Wow, naprawdę?
No naprawdę, mówię ci, wskoczyłem, wzięło się i normalnie level mi wskoczył.
<laughs> No dobrze, słuchajcie, ale podniesimy minimalną płacę, podnieśli, prawda?
O, tak, podnieśli. I faktycznie nie jest
Mam nadzieję, że podnieśli lepiej niż ja podawałam godzinę.
Ale podnieśli?
źle.
<laughs>
Podnieśli.
I nic to nie zmienia.
Podnieśli!
<laughs> Jak to?
Słuchajcie, mogłoby się wydawać, że płaca minimalna rzeczywiście miała zostać podniesiona i w sumie no,
No została,
Tak, brawo.
została podniesiona.
no.
Nie, no jest ustawa,
No, głosowali ten.
Ale, jakie tam jest ale?
ale nie dla wszystkich.
Okej.
Bo była malutka gwiazdka, nikt się nie dopatrzył, grupą pokrzywdzonych będą Lekarze.
No.
No nie, no nie.
Wychodzi bowiem na to, że lekarze stażyści, serdecznie pozdrawiamy, odbywający staż podyplomowy będą zarabiać poniżej płacy minimalnej.
Mhm. Wiesz, to musi być takie motywujące.
Mhm. Ja mam solidne podejrzenie, że jak tak dalej będziemy marnie płacić lekarzom, to za chwilę najwięcej zarobią księża.
Amen.
Zapraszam was na dziecięcą wycieczkę do Kanady, a konkretnie do Toronto.
Super.
Tam naukowcy z Uniwersytetu of Toronto, dla odmiany, <laughs> żeby była trudna nazwa uniwersytetu, <laughs> odkryli rzeczy dotyczące noworodków, małych dzieci, takich na tym wstępnym etapie rozwoju jakby.
Takie te...
Bąble takie, co w jednej ręce się mieszczą. No nie ma...
Boba, tak zwane boba.
Noworodki!
Trochę boba. No uwaga, okazuje się, że oni odkryli dosyć znaczącą rzecz.
Mhm. Przepraszam, przerwę program. Kama idzie, jest pod stołem, nie wiem dlaczego.
Przepraszam, <laughs> szukałam
To już kamienna twarz?
Wróciła.
światła.
<laughs> Wszystko dobrze.
Bardzo ważne rzecz. Wróćmy do dzieci. Uwaga, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy wszyscy zrozumieli. Dzieci pijące pełnotłuste mleko, według nich
Mhm.
Mhm.
oczywiście udowodniono to, dzieci pijące pełnotłuste mleko są szczuplejsze niż dzieci pijące mleko odtłuszczone.
Jankes, rozumiesz?
Jeszcze raz. Czekaj, jeszcze raz, Rudy, no.
Dzieci pijące pełnotłuste mleko są szczuplejsze od tych, które piją mleko odtłuszczone.
Rozumiesz?
Nie, czekaj, zrobię wykres, no. <laughs> Przestań, ile można jeść tego masła, daj spokój.
No dobrze.
To jest 21 minut po godzinie 8.
Przejdźmy do nowego roku. Mamy nowy rok, wszyscy wiemy, nowy rok.
Hurra!
Pojawiają się również nowe przebiegi. Jak wiemy, u nas z przebiegami i z naszymi samochodami bywa różnie, szczególnie przy kupnie można się nieco zdziwić.
Wyjeżdżasz nowym samochodem, w sensie używanym, a tam korekcja licznika,
Mhm.
Nastąpiła
zapraszamy.
Trochę tak.
fakt. Trzeba przyznać, że od nowego roku również nowe obowiązki mają policjanci z drogówki, którzy to poza standardowymi czynnościami, które tam muszą robić, również kontrolują przebieg naszych aut.
Mhm.
Mamy już pierwszego rekordzistę, uwaga, bo to jest bardzo ważne.
O!
185 tysięcy. O tyle, co cofnięto przebieg samochodu, który
Co to?
O tyle
<laughs>
złapali policjanci. Uwaga,
cofnięto.
Nie!
Wow.
1 stycznia zresztą. No ale dobrze, chodzi o to.
Czyli był na minusie. <laughs>
Miał minus 34 razem, no.
Dokładnie.
Ale faktycznie cofają i co ważne, to nowy obowiązek, także proszę się trzymać, bo to jest karane, jak wiemy, od tego roku.
Mhm.
W ogóle pamiętajcie, bo policja sprawdza, czy nie było cofane.
No ale tak, co by nie gadać, to w sumie tym z drogówki non-stop dokładają jakieś nowe obowiązki i dokładają rzeczy do roboty, nie?
No, zaraz się okaże, że będą w stanie określić, czy choinka zapachowa jeszcze pachnie, czy już nie.
To prawda.
Sukces, sukces, jeszcze raz. Sukces, jak się okazuje, nie tylko i wyłącznie Jankesa, bo choć niewielu o tym mówi, to jednak jest to bardzo ważne osiągnięcie.
Dziękuję.
Jacek Libucha.
Jej.
Przepraszam bardzo, kto?
No, tak się nazywa nasz krajan, który jako trzeci w historii właśnie zdobył biegun południowy. I to sam, słuchajcie, 53 dni samotnej wędrówki i mamy sukces.
53 dni truptać samemu po biegunie.
Mhm.
Ostro, no.
Bieszczady są passé, teraz się mówi, że a może tak rzucić to wszystko i zdobyć biegun. Mm.
Nie wiadomo, jak to do końca powinno się interpretować, żeby była jasność. Mówię o całowaniu w rękę.
Mhm.
No bo kobiet podobno się już nie powinno całować, prawda?
Mhm.
No, tak, tak.
Ale nie o kobiety tym razem chodzi, bo w internecie pojawił się film, w którym jeden z księży namawia do tego, żeby księży całować w rączkę.
Jeszcze raz, żeby księży
Tak. No proszę księdza i w ogóle,
i wyciągamy,
Ale
tak.
prawda?
dlaczego?
Bo to jest taka magiczna opcja, że to wcale nie jest tak, że całuje się księdza w rękę, tylko to tak, jakbyśmy całowali w rękę samego Jezusa.
A, no to czyli jak teraz ktoś w pobliżu powie, o Jezu, to od razu krzyczcie, całuję rączki.
Nóżka chodzi, widzę Rudy.
Opór za 22 minuty, godzina 8 w Radiu ESKA.
<laughs> Słuchajcie, było zaskoczenie. Jest pełne zaskoczenie, było zaskoczenie, zaskoczył mocno.
O. Jak?
Ale kto zaskoczył?
Strażak.
Co?
Odznaczony strażak. Do niesamowitej sytuacji doszło w Pałacu Prezydenckim.
Mhm.
No.
Prezydent Andrzej Duda, kojarzycie?
Tak.
Mhm.
Coś... A, już wiem, no.
Tak, odznaczał zasłużonych strażaków. Jaki jest numer na straż?
Brawo.
No, jaki numerek?
998, 112 pasuje wszędzie, spokojnie, no.
Bardzo dobrze. No dobrze, odznaczał zasłużonych strażaków i jeden z nich właśnie zaraz po otrzymaniu oznaczenia postanowił się oświadczyć. Mhm, klęknął przed prezydentem i przed wybranką swoją, która była obok, i poprosił o rękę.
No, no, no. No.
No.
No i co przyjęła?
I powiedz, co?
Przyjęła, jasne oczywiście, powiedziała tak.
Ale to dopiero tak naprawdę jest innowacja, bo nikt do tej pory w tak przebiegły sposób nie załatwił sobie prezydenta na świadka na ślubie.
Gorzko, gorzko, gorzko.
Gorzko.
I końcówka, wszyscy razem prosimy. Rudy, ty też?
Rower! Cyń, cyń,
Robert!
Rower.
cyń, cyń, cyń!
Pozdrawiamy.
Cieszę się, że udało się wejść.
A to jest hymn kolarzy, wszyscy wiemy, jak to wygląda, nie ma się co spinać, żółta koszulka.
Idealnie. To jeszcze raz prosimy.
Rower!
Rower!
Robert!
Nie a propos roweru, a propos psychicznych spraw, a w zasadzie testów osobowości będzie.
Dziękujemy.
Wyobraźcie sobie, że poproszono prawdziwego, takiego profesjonalnego z dyplomem psychologa o to, żeby opowiedział, czy testy, które często wykonujemy w internecie, na fejsiku, czy coś tam, kim jesteś i tak dalej, te testy osobowości w ogóle cokolwiek dają.
Mhm.
I co? I co? I co? I co?
Można dowiedzieć się czegoś z tych testów?
No właśnie okazuje się, że nic. <laughs>
Tylko 21 minut do godziny 8.
Szybciutko leci. Masz talent, muszę przyznać. Słuchajcie, z talentem trzeba się urodzić, prawda?
To prawda, no.
Mhm. A staż jak brzmi?
Tak wiesz, no jak to na stażu, no i za darmo, i...
Brzmi za darmo, no właśnie za frajer.
<laughs> Ja tak pamiętam, w radiu zaczynałem. No dobrze, okej. Staż brzmi zazwyczaj mało atrakcyjnie, bo za staż mało płacą albo w ogóle, no właśnie.
O ile w ogóle, no.
Ale za to można się czegoś z pewnością nauczyć. Otóż, proszę państwa, no powiedzmy, że nie zawsze.
No.
NASA, kojarzycie?
To ci od kosmosu, tam te rakiety, coś, no.
Zgadza się.
Mhm.
NASA przyjęła do siebie na staż 17-latka, no, czyli no
No.
Super.
młodzieńca.
Mały wąsik.
Młody chłopak z małym wąsem, no niby nic i uważajcie, trzeciego dnia Tak już tam był na
Tego stażu.
No.
stażu, tak, odkrył planetę 7 razy większą od Ziemi.
Trzeciego dnia? Jezu, nieźle, no.
Da się lepiej. Ostatnio jak zatrudniłam ekipę budowlaną, już drugiego dnia wiedzieli, którędy najszybciej do monopolowego.
<laughs>